Was, drodzy widzowie, a to już chyba tam w 13, tak, w 13 odcinku Plants vs Zombie Fusion. A więc zaczynajmy. O kurczę, 13 odcinek. No, ja się trochę poprawię, przybliżę fotel, laptopa. Zaczynajmy. Ale ten czas szybko płynie. Jeju. Ja już pamiętam, jak się seria zaczynała. Tylko sprawdzę, co z czosnkiem można zrobić. Aha, dużo rzeczy, dużo. Uuu. Dobra. Tu mnie masz czosnek. Przekonałeś mnie, żeby ciebie wziąć. To wezmę ciebie o tak, zaryzykuję, postawię wszystkie karty na ciebie. Nie wiem, was też wezmę. Magnet Shrooma, ciebie i może... A i ciebie. Dawno ciebie nie brałem. Dobra, a więc zaczynajmy grę. O kurczę, chwila, bo właśnie sobie zdałem sprawę, że soundtrack był za głośno. Dobrze, mam nadzieję, że nie był taki głośny, jeśli był, to przepraszam, ale on naprawdę lubię czasem sobie włączyć grę i... No, a dobra, dałeś mi. I soundtracków posłuchać, naprawdę, to jest bardzo ekstra zajęcie, mówię wam. Ale bardzo też przyjemne przede wszystkim. Jeśli macie taką możliwość, to posłuchajcie sobie tych soundtracków, bo są bardzo piękne. Czuję się, nie wiem, tak dziwnie się poczułem, jak to powiedziałem. Nie wiem, tak mi się moje mówienie skojarzyło ze szkołą. Naprawdę. Aż zadziwiające. Dobra, w międzyczasie... Pyk. Do ciebie muszę zrobić... Ej, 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 ej. Dobrze, więc... Kurczę, nie za 200. Nie chcę brać tego za 200. Ej, jakim ja... Nie no, na dobrym poziomie trudności ja gram. Trzymaj, pojedz sobie. W międzyczasie echa. Dobrze, myślę, że mogę już inwestować w obronę. Nie ma co czekać. Jeszcze jedno. Czyli ciebie. Cóż, trudno, tutaj zabezpieczę go.
Poradzisz sobie. Nieważne. Tak liczyłem na ciebie, ale dobra, trudno. Ja tak do innych rzeczy to w sumie wam generalnie dziękuję za te wszystkie wyświetlenia, jakie mam. Naprawdę. Ja to nagrywam hobbystycznie, ale cieszę się, że jakieś osoby klikają miniaturkę. Bardzo. Ale wracałem... Nie no, nie ma wracania do gameplayu, tylko tak ogółem. To wam powiem, że akurat bardzo nagrywam hobbystycznie. Tak dla przyjemności po prostu nagrywam. Tak po prostu to wam powiem. I lubię nagrywać tak po prostu, tak hobbystycznie, to wam szczerze mówię. Nagrywanie hobbystycznie nie, to jest jedna z lepszych rzeczy. Tylko trzeba się też starać, bo jak ktoś to ogląda, to faktycznie trzeba się starać. Ja na przykład powinienem się dowiedzieć wreszcie, co robią te różne doniczki. W sensie, nie patrzeć się pod względem na grę. A, ty dostałeś życie jakiekolwiek? Chwila. Niech ktoś bliżej podejdzie, dziękuję. No, dostajecie. Dobrze. Leczycie się, będę musiał was postawić bliżej. Ale też się tak starać trzeba. Trzeba się starać na przykład właśnie poznać, co robią te doniczki, żeby był lepszy gameplay. Nie. To mi ułatwi. Jezu, dobra, nieważne. W ogóle wpadajcie na Discorda, bo mam od początku kanału Discorda. Wiedzieliście o tym, że mam Discorda? Tam w komentarzach, przepraszam. Nie wiem czemu, ale tak powiedziałem. Tak na początku kanału zawsze mówiłem, że link w komentarzu. Ale właśnie jest link w tym, jak to się nazywa, w opisie filmu. O kurczę, jak dobrze mi idzie. Dobrze, pora Uuu, F11, to ja nie wiedziałem, że... A, klikam dwójkę i nie mogłem tego przestawić. A to ja nie wiedziałem, że właśnie tak da się zrobić. A to tak szczerze, nie wiedziałem. Kompletnie o tym nie wiedziałem, że da się pod F2 zrobić. Nie jestem pewien, ale chyba takie coś kiedyś zrobiłem, ale nie pamiętam, czy ja nie zapomniałem, że tak się da. Dobra, trudno. Idę dalej. Ale szczerze to ja nawet naprawdę o tym nie pamiętałem. Chwila. Kiedyś cię wezmę, ale to kiedyś. To co wczoraj biorę? Myślę, że... Muszę taktycznie pomyśleć. Zamiast aż tak tyle was, to zabiorę teraz tego.
Dobra, już wiem jak zrobić taktykę. Przez to, że ja kiedyś to grałem, to wiem, jak robić taktykę do tej gry. Jak sobie układać. Przede wszystkim o tak zrobię. I ulepszę po prostu tą ochronę, nie ma co czekać. Ja wolę już od razu ulepszyć ochronę. I to tak ja to nazwę taką... Ble, ble, ble. Jezu, ale dzisiaj dziwnie gadam. Wam powiem, że dziwnie gadam. Jest po prostu taka ochrona. Jedna z pierwszych. Myślę, że tą część później usunę. Ochronę mam na myśli te... Szczerze nawet nie wiem, jak to nazwać. Żółte sałatki. Żółte sałatki, okej, ja to tak będę nazywał. Na rzecz innej ochrony, innej części. Kurczę, ale kasę zmarnowałem, dobra. Trudno. Aj, chwila, zapomniałem, że istnieje takie coś jak młotek. Tego. To tu. Ochronę, aha. Świetne, nie? Zapomniałem, że zmiana planów będzie. I to będzie właśnie to zmiana planów, bo zapomniałem, że w tym poziomie są ci. Weź mi go atakuj. Chwila, mogę go tak... Mogę bliżej przedstawić. O Jezu, co ja zrobiłem? Ej, wo, czekaj. Czekaj. Już lepiej. Czemu ja biorę tego za 200? Nie wiem. To powiem, że nie wiem. Skoro już jest inwestycja w tą kasę robiona, to ja... No, zrobię tą inwestycję w kasę, ale nie. Nie pójdzie inwestycja w kasę, nie. Ej, ej, ej. Już, a kysz mi precz. Dobra, będę musiał ulepszyć ten system wojenny. Mam nadzieję, że też soundtrack nie jest... Co? A, no tak, racja, zapomniałem, że takie coś istnieje. Mam nadzieję, że też system wojenny nie jest aż tak zaniedbywany. Kurczę, ale już widzę pierwsze zaniedbanie.
Ja ciebie dam tutaj. Ale ty mi wejdziesz. Kurczę. Co się dzieje? E? Chciałem się uśmiać, że jeden youtuber sobie nie radzi z tym. Że mi idzie lepiej, bo taktyka idzie. Oczywiście nie powiem jaki, bo nie chcę mieć dramy. Ale... Jocie, chodź mi się zbliżcie. Już. Ej, naprawdę mi musiałeś zjeść. Dobra. Koniec. Tutaj będą wojowie. Tylko już szybka zmiana. Wybieram tych. Takich, a nie innych. Nie ma co czekać. Tam, gdzie mogę, postawię... O kurczę, jak dobrze, że ja tych postawiłem, tak. Świetnie. Przydałaby się nowa obrona. W sensie... Nowe rośliny by się przydały. Ale nierówno postawione. No, ale numer. No to już coś czuję, że będą poprawiać grafikę tutaj. Nieźle. Ojejku, dobra. Trzeba stawiać, bronić się, nie ma co czekać. No i co? A można im zwiększyć życie jakoś? Na przykład? O, można, raz można fuzję zrobić. Nie ma. By się opłacało tak najbardziej fuzję zrobić. Żeby móc się obronić, kurczę. Może sałata, nie wiem, sałatowe. Nie, to lepiej tak nie marnować. Ej, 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 chwila, chwila, chwila. Lepiej tak nie marnować. I tutaj stawiać sałatę pod nich. Aby, że jak im się skończy amunicja, to żeby ci żeby zareagowali. Świetnie. Dobra, między... W czasie jak ja ich przestawiłem. Co się dzieje z moją mową? Moja mowa dziwnieje. Ja mówię to dosłownie. Moja mowa dziwnieje.
To... Kurczę, muszę pomyśleć. No, świetnie. Szkoda, że nie da tutaj się zrobić pełnej rośliny i że będzie w przyszłości do... W sensie... Nie ta wersja. A kiedy to nagrywam, to trochę zdradzę, że... A, chwila, to ciebie tutaj dam. <laughs> Dobra, nieważne. To, że ja właśnie tak na zapas nagrywam. Właśnie w tym jest taki lekki problem. Ej, ej, ej. A nie, to w sumie są bronieni, to ja porozstawiam tutaj tak to. No, o tak zrobię. Dobra, więc właśnie wiem, że w przyszłej wersji ma być inna roślina, taka fajna, nowa. I tylko to wiem. Ejku. Staram się jak mogę. I za chwilę będzie koniec filmu, to wam powiem. Aż mnie to smuci, serduszko robi się smutno. O kurczę, kolejny. O Jezu. O kurczę. Nie, ej, chwila, chwila. Ja dam mu tu przejść. Niech się tu mi zatrzyma i go tu zabiorę. Aha, ale nie ma orzechów. Dobra, nieważne, są orzechy. Świetnie. W międzyczasie ja przyspieszę grę, bo nie chcę mi się zbytnio oczekiwać, jak niektóre jednostki zostaną zniszczone. Ojejku. I świetnie. Następny poziom Absolute Cinema. O Jezu. Ojej, dobra, wróciłem, cześć. I jak mam cię niby pokonać? O kurczę. A ja się już zbliżam do bossa. To nie większy numer, zbliżam się do bossa. Ach, chciałem ciebie użyć w innym momencie, prezencie. Ale ja już widzę, że muszę cię użyć. Poziomy stają się zbyt ciężkie. Zaczynają się stawać przynajmniej. Jak dla mnie. Nie wiem, może będzie dobrze, jak ciebie wezmę. O kurczę. W sumie?
Wiecie co? Cofnij. Zmiana taktyki będzie. Tylko gdyby ten napis mógł się sam z siebie usunąć, to okej. Zmiana taktyki będzie na chwilę obecną. Okej, czyli... O kurcze. Ale oczywiście zabierzecie mi. I co robisz? A, dobra, rozumiem. Ja to w międzyczasie nie, to tutaj sałaty inaczej zrobię. O, właśnie o tak. Nie ma co. Kurczę, czemu ja nie mam prezentu? Co się dzieje? Normalnie już kolejny raz się wracam. Przedłużę wam oczywiście film, ale... Przedłużę, jakby co będziecie mieli ten przedłużony film, ale ja już nie wierzę w siebie. Że takie rzeczy robię tak dziwnie, taktycznie. Okej, to... Kurczę, no jak ja... W sensie przedłużyło mi. Jeszcze tutaj Ganguarda, a wy rozumiecie, przedłużę. Wszystko taktycznie trzeba rozplanować. Dobrze, przedłużenie się udało. Guardian, ja rozumiem. No Jezu, ja już wiem, nie. Bo w starszych wersjach go się nie... On był od razu odblokowany, nieważne. Możesz być świetnie. I tak to jest wielki boost, wierzcie mi. Jestem już ciekaw, czy kasy za to. Tak, jeszcze dostaję, świetnie. Dobrze, więc w międzyczasie jeszcze te marigoldy. Jak są tutaj. Dobra, trudno. Porozstawiam je tak, żeby były, istniały przynajmniej. Ja będę w międzyczasie farmił kasę. Okej. Świetnie, tak jakby jest. Dobra, nic mi za bardzo jeszcze nie zrobi. To jest plus, pozytyw. To. Jakich by tu porozstawiać? O, tak, racja.
Jeszcze bym mógł... Dobrze, trudno, nie zrobię tutaj melonów, ale zrobię tego. O, świetna roślina będzie na miniaturce, to wam powiem. Mi się już podobają te rośliny, które będą. I tyle mogę wam rzec na chwilę obecną. A, świetnie. Daj mi kasę, dzięki. Kasa zawsze, zawsze, zawsze się przyda. Dam radę mówić normalną polszczyzną. Dzisiaj wyjątkowo nie mówię normalną polszczyzną. Taką ładną, do zrozumienia, panie Maju. Panie Maju, rozumiecie. Gdybym zrobił inaczej. O tak. Z kim cię mogę... O, z Mary... Nie, nie. Dawaj mi go, nie ma, nie ma. <gasps> Okej, czyli tutaj i tak zostajesz. Ale ty nie bierzesz w ogóle? Mi się... Won, won, ale... Dobrze, świetnie, taktyka idzie do zmiany. Będziecie mieli jakby co przedłużony odcinek. Ale... Taktyka idzie do zmiany tak to cała. Kurczę, będziecie mieli ten przedłużony odcinek. Ech, po co? Ja jeszcze najlepszą fuzję zrobiłem. A tak w sumie właśnie jak mówiłem, będziecie mieli przedłużony odcinek. Z prostej przyczyny... No, z najprostszej przyczyny. Że... Ble, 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 jak mówiłem, z najprostszej przyczyny będziecie mieli przedłużony odcinek. Ponieważ nie myślałem, że ten poziom tyle zajmie i że wyrobię się z nim. Ej, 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 ej. Z jednej strony super jest, z drugiej strony źle jest. Dobra. Kurczę. Ale i tak mogę ich za to tak fajnie atakować. Ja jeszcze postaram, kurczę, 8 już tysięcy, to nie. Ej. Nie ma. Ej, no co to ma być?
Kurczę, zapomniałem o tym. Zapomniałem, że jak mu się amunicja kończy, to on wjeżdża jak taran bojowy. To na chwilę obecną niech mi wszyscy generują kasę, którzy mogą. A to będzie spowodowane właśnie, kurczę, tymi, że jak mi wjadą, to będę tych używać. Przy okazji też dlatego. To jest prościej o tyle, że tutaj w tym rzędzie, że jest tutaj ta obrona. Ale trudniej jest, że... W sumie nawet nie jest trudniej, mój błąd. Błąd logiczny. O! Zapomniałem o tym. Będą mieli tak jakby więcej HP. Nie, to jak nie ma sensu inwestować, to nie. Przydadzą się na później. To więcej mi żre. Nie, no. Kurczę, kasa... No tworzy się. Ale no... Mogłoby być lepiej. Z takich innych rzeczy to w sumie jest dobrze. Jest dobrze. Marigold jest. Mam nadzieję, że będzie tak się fajnie z tym dało połączyć. Okej. Raz. I już. Pokonany. I raz. Dobrze jest. Raz, dwa. Więcej kasy potrzebuję. O, świetnie, więcej kasy. O. Mogłem... Co ja zrobiłem? Aha, nie widziałem, że pod przyciskiem C jest to. Nie wiem, czy tak się da nawet. Uhuhu, dobra, nieważne, nieważne. Dobrze, widzę, że już taktyka jest w miarę zła. Dla miałem młotek, kurczę. Widzę to, ale przez to, że nie mam innej taktyki, to... No. Kurczę, problem jest. Siebie teraz usunę i tak będę robić. Że pyk, cyk, myk. Ej! Won. Wszyscy.
Nie ma. A i oczywiście Marigold usuwam. Magneto. Niech oni mi faktycznie biorą tych. W międzyczasie, no co się dzieje? Dobrze jest. Przynajmniej na chwilę wszystkich zamroziłem. Tylko nie przekierowywuj mi ataku. Jakbyś był taki życzliwy. Muszę tylko teraz chronić środek. Kurczę, myli mi się z V. Klikam C, a chodzi mi o V. Reszta mnie zbytnio nie obchodzi. Możecie śmiało wjechać. Możecie, zapraszam. Na was już nic nie poradzę zbytnio. A nie, przepraszam, poradzę. Przecież kurczę, i mi utknął. Dobra, jest dobrze. Absolute Cinema, widzimy się w przyszłym... O Jezu, odcinku. Najprawdopodobniej przyszły odcinek będzie z bossem. I kampania będzie wreszcie skończona. O kurczę. Chyba. Jak wcześniej wiem, że jeszcze jest taki inny świat lodowy, ale nie będę spoiler, nieważne. Kampania będzie wreszcie skończona. Tyle poziomów było. Tyle roślin odblokowanych. Najlepsze poziomy to były te wodne. No i co? Jeszcze was trochę przytrzymam. Po kampanii najprawdopodobniej będzie albo to, albo te rośliny, albo to, czyli to coś. A na przykład to. Dobra, widzimy się w przyszłym odcinku. Pa, pa!